O nie! Przypomniało mi się, że dziś będzie losowanie z Robuxami. O nie, chyba się zaczyna. Strasznie się stresuję. Czekaj, co? Nieskończoność Robuxów? To niemożliwe, o mój Boże. Okej, ustawię na prywatny. Tak po prostu. Dobra, teraz pójdę na grupkę. Jak będą się pytać, ile mam Robux, to powiem, że zero, bo na razie nie chcę questions im dawać, bo są trochę dla mnie niemili.
No i ja chcę se takie pazy glamour zrobić. Co o tym sądzicie?
Nie no, spoko, da beszti.
No fajny pomysł.
Aha.
Hej dziewczyny.
Hejka.
No elo pasz i nieważne.
Hej.
O, Amelia, ile tej się wylosowało Robux? Mi 1000.
No zero.
Co, o Boże, ale biedak.
XD dosłownie, no czego tu tak się spodziewać? Tylko raz miała 400 Robux i je od razu wydała na obleśnego skina.
Ale Amelka ma prawo zrobić własny doll skin, a tak w ogóle to ważne, że jej się podoba. Tobie nie musi.
Dobra, nie komentuj, ty też jesteś biedna, tylko 500 Robux XDD.
Ja to przynajmniej nie wydaję drog na głupoty jak ty.
Bla, bla, bla. A tak w ogóle, Amelia, czemu masz na prywatne XD?
Ona się boi, że ktoś ją wyśmieje.
Wcale nie.
Ten, kto ma ustawione na prywatne ilości Robuxów, zaraz będzie publiczne.
Myśli, no nie tylko nie to.
Ha, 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 ha. I co? Tera Amela zrobi ha, ha, ha.
Oj, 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 jakież to smutne, że będą cię wyzywać.
A skąd wiesz, może nie?
Co, nieskończoność Robuxów?
Czekaj, co? Nieskończoność Robuxów? O Boże. Przepraszam, to co mówiłam, to były żarty.
Ja też. Wybacz, Pels.
Ojejku, gratulacje, Amelka. Amelka, chodź na PV.
Okej, a z wami to chyba się nie pogodzę.
Kłale nie.
I co, Emilka?
No my musimy znaleźć inną grupkę, bo jak sama widzisz, one są fałszywe. Jedna mnie nazwała D3 Bilka, tylko dlatego, że nie chciałam jej dać Robux. Zresztą od początku wydawały się dziwne, co nie?
Masz rację, Emilka. I potwierdzam. A tak w ogóle, to dam ci 100K Robux.
Jeju, naprawdę? Dziękuję bardzo, jesteś super.
Proszę.
Bardzo dziękuję. Ogólnie Amelka bardzo fajna się wydajesz. Zostaniemy przyjaciółkami?
O, tak.
Oki, dziękuję. To choć poszukamy jakiejś grupki.
Okej.
Za chwilę wszystkie pokazywane nad głową ilości Robux będą prywatne.
Oki, to chodźmy.
Kilka minut później.
Okej, to skoro już wszyscy jesteśmy, to przedstawmy się.
Oki, to ja jestem Amelka i mam 16 lat.
Ja jestem Emilka i też mam 16 lat.
Ja jestem Laura i mam 14 lat.
A ja jestem Julka i mam 15 lat.
Julia.
Hej, tak.
Dobra, to co robimy?
Ja wiem. My z Emilką opowiemy o naszych fałszywych koleżankach.
Okej, to zacznę. A więc to było tak. Dzisiaj było losowanie ilości Robux i kok Amelce wylosowało się nieskończoność, ale powiedziała, że 3-0, bo nie chciała trok dać tym fałszywym koleżankom, bo one były niemiłe dla Amelki.
Właśnie tak. I były niemiłe dla Emilki. Zresztą razem z Emilką. Uważamy, że one od początku wydawały się takie niemiłe.
Tak. Jedna mnie nazwała D3 Bilka, bo nie chciałam jej dać Robux.
Współczuję wam.
Ja też gnot, a jak one miały na imię? Bo ja też kiedyś spotkałam takie dwie tropka na grupce.
Marcelina i Dorota.
O kurcze, bo one miały tak samo na imię.
O Boże, serio?
Tak, mam zdjęcia ich skinów, mogę wam pokazać?
Tak, pokaż. O matko, nie wierzę, to one.
O matko!
O matko.